Przyjdź, Duchu Święty. Razem z wami chcę przywitać wszystkich, którzy będą nas też słuchać w internecie. Niech też i błogosławieństwo na nich spocznie. No i mamy dzisiaj okazję popatrzeć na małego Jezusa, ale pytamy się, jak to zrobić? Czasami tracimy żywotność, może mamy jakieś problemy, może wypal, wypalił się entuzjazm u kogoś. I zawsze my jako kerygmatyczna wspólnota musimy pamiętać, że na Boże Narodzenie da się popatrzeć z perspektywy kerygmatu, bo już wiecie, że jest sześć fundamentalnych punktów kerygmatu, które musimy ciągle głosić i uczyć się tego. A więc możemy na narodzenie popatrzeć z punktu widzenia tego, że dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa On jest pełen blasku już od samego poczęcia. I już ta moc zmartwychwstania przenika go i widać jej owoce w postaci zgodnej rodziny. A więc to jest to źródło, które nadaje sens każdemu etapowi jego życia. Co jest tym źródłem? Że Jezus Chrystus zmartwychwstał. I pamiętacie, że wielki świadek zmartwychwstania, nasz patron Paweł, on właśnie o tej prawdzie ciągle mówi. I właśnie jego prokurator, kiedy go spotkał po raz pierwszy, to zaczyna wsłuchiwać się w istotę sporu na początku chrześcijaństwa. I zaraz jako inteligentny Festus od razu chwycił istotę tego sporu. I właśnie istotą sporu było to, że Paweł głosi, że on żyje, a skoro żyje, no to pokonał śmierć, to zrealizowała się w nim w pełni miłość Boża, a więc pierwszy punkt kerygmatu. Złapał więc istotę sporu, podobnie i my musimy to zrobić. Skoro ten poganin Festus to zrobił, to my musimy też złapać istotę naszego życia.
I to jest prawda, za którą Paweł stanął gdziekolwiek, przed sądem, a potem przed Cezarem. I dlatego my, jak będziemy tą prawdą przepełnieni, nie będziemy już mieli żadnego problemu jak święty Paweł, bo będziemy gotowi ją zawsze, wszędzie głosić. Bo złapiemy dzisiaj też i my istotę sporu. I właśnie za to, że Paweł głosił, że Jezus żyje, to cierpiał dwa lata w więzieniu nad morzem w Cezarei Nadmorskiej, która tam po dzień dzisiejszy istnieje w ruinach. Potem cierpiał dwa lata w Rzymie i potem jeszcze kilka dni przed śmiercią przy źródle Tre Fontanne, gdzie został ścięty. I z tą prawdą, że Jezus żyje, już za Pawła walczy już drugie pokolenie, bo tak liczy się średnio dwadzieścia pięć lat na jedno pokolenie, a więc my jesteśmy już osiemdziesiątym pokoleniem, które musi na nowo jak Paweł walczyć o jedną wielką prawdę, że On żyje. A skoro żyje, no to wszystko nabiera sensu i zmartwychwstanie też. A więc to drugie pokolenie spiera się nie o to, kim Jezus kiedyś był, jak to nieraz się mówi na lekcji religii. Nie o to się spiera pokolenie drugie, ale o to, kim jest teraz. Dlatego zawsze na Boże Narodzenie patrzymy z perspektywy właśnie naszego kerygmatu, że dzięki temu, że Jezus żyje, to i Boże Narodzenie ma sens i dokonuje się teraz. I On teraz żywy, widzicie, przychodzi na ziemię do ciebie. A więc oni, widzisz, mieli spory o zmarłego, który, jak mówi Paweł, że żyje. A więc spór nie jest o to, co się stało trzydzieści lat temu w Jerozolimie. Tylko spór jest o to, co się dzieje z ludźmi dzisiaj. A więc dzisiaj mamy być przekonani, że On żyje i o to się mamy spierać w nowym roku. I to o to się spierają ludzie naszych czasów, którzy twierdzą, że spotkali Go żywego. I odtąd się musi rozpocząć nasze życie w nowym roku, abyśmy Go spotkali żywego.
I to musi potem zaciągnąć niesamowite konsekwencje, tak jak w życiu Pawła. Zobaczcie, spotkał go żywego i to zaciągnęło niesamowite konsekwencje. Był gotowy na wszystko. A więc, żeby to jeszcze lepiej pokazać, to święty Paweł spiera się ze swoimi wrogami, z kolejnym pokoleniem starych już faryzeuszów. I ten spór nie toczy się o jakieś teorie, o jakieś reguły. Nie o to, żeby dziecko chodziło do kościoła albo żeby odrobiło lekcję, tylko żeby go spotkało żywego, zmartwychwstałego. Bo spór nie toczy się o jakieś doktryny, czy o błędy teologiczne, czy o to, co to jest ten protestantyzm. Nie o to mamy się kłócić, czy ktoś ma Maryję, czy ktoś jej nie ma, tylko mamy się skłócić o to, że On żyje we mnie i jest wszystko w stanie zmienić. A więc zmieni też i ich mentalność. Jak chcemy, żeby im dać Maryję, to musimy znowu z perspektywy zmartwychwstałego Jezusa to głosić, że będzie wszystko, jak będzie Jezus na pierwszym miejscu. A więc musimy sobie uświadomić dzisiaj, że jeszcze za Pawła nie ma żadnej Ewangelii spisanej, ale już jest głoszona od Ojca do Syna prawda o tym, że On żyje, zmartwychwstał, kieruje nami, robi co chce z, z przeciwnikami. Oni padają na ziemię, oni są Jego świadkami potem i tak dalej. Dopiero potem za trzy lata będzie spisana Ewangelia Marka. Ale właśnie to nie są spory o książki, ani o teorie, tylko jest spór o jedno, że jest ta pewność w sercu Pawła, iż on żyje. Nie można tak mówić, że ktoś tam powiedział w szkole, że Jezus zmartwychwstał, bo o tym czytałem. O tym mówi katechizm. Nie o taki spór chodzi. Spór chodzi jest o pewność, że Jezus zmartwychwstał, bo go widziałem. I tego już książka ci nie powie. Tylko to musi powiedzieć świadek na religii i świadek w twoim domu, na kręgu biblijnym. I właśnie spór za Pawła toczy się między takimi ludźmi, którzy go widzieli.
Żywego i są w stanie iść na arenę, na śmierć za Niego, bo On żyje. A drugą stroną sporu to są ludzie tacy, którzy mówią, że On umarł trzydzieści lat temu i tyle. I nie ma go już. Nie ma nic. A więc widzisz, w tym sporze liczy się ludzkie doświadczenie. Nie wiedza, ale doświadczenie. Nie wiedza i tyle, że zdałem religię, potem mam już trzydzieści lat i do kościoła nie chodzę, to to jest ta druga strona ludzi, którzy uważają, że on umarł i tyle. A więc w sporze liczy się świadectwo, ludzkie świadectwo i z tego doświadczenia tych świadków rodzi się Kościół. I dzisiaj tak samo. A więc padają przed żłóbkiem ci, którzy mają doświadczenie, że On żyje. I dopiero potem przyjdzie nauczanie o Maryi, o wszystkim innym, o świętych. Ale Paweł nie przeczytał nawet żadnej Ewangelii, ale miał doświadczenie, że On zmartwychwstał. On nie zna Jezusa z książki, ale zna Jezusa z doświadczenia głębokiego spotkania pod Damaszkiem. I powstaje pytanie, o czym my będziemy w tym roku mówić. Jak będziemy mieli doświadczenie, no to już nie będzie problemu z tym, czy zapamiętacie sześć punktów kerygmatu, bo to będzie z was normalnie wychodziło naturalnie, że on żyje, a więc miłuje, pokonał grzechy, zmartwychwstał, umarł, zmartwychwstał, dał Ducha Świętego Kościołowi i założył Kościół z tych, którzy oczywiście mają doświadczenie zmartwychwstania. I potem oczywiście, jak ktoś ma takie doświadczenie, to z tego doświadczenia rodzi się przepowiadanie. Powoli wszystko inne przyjdzie. A więc nie możemy od tyłu dzieciom wciskać, naucz się sześć praw wiary, bo to się od tyłu wszystko tworzy, to do niczego się nie dojdzie. Trzeba iść od przodu, od nawy głównej. Dziecko, on zmartwychwstał. Chcesz go przyjąć jako żywego, to on ci wszystko da. A więc musimy go konfrontować, tego młodzika, z żywym, zmartwychwstałym Jezusem.
I to jest właśnie nasz prosty kerygmat. Nie potrzeba nic pamiętać, tylko powiedzieć: słuchaj, ja ci mówię, że On tutaj żyje, że jest w stanie wejść w twoje życie. Jak go przyjmiesz, to On ci potem wszystko od wewnątrz powie, da ci następne doświadczenie. Wszystko On zrobi w tobie, On jedyny zmartwychwstały. Ja tylko ci to głoszę, a ty możesz to przyjąć albo odrzucić i to jest cała ewangelizacja. Tam, gdzie potem jest odpowiedź, tam jest ewangelizacja. Gdy nie ma odpowiedzi, to jest tylko zwiastowanie. I właśnie widzicie, to z tego doświadczenia takiego Pawłowego, naszego patrona, rodzi się przepowiadanie prawdziwe, autentyczne, gdzie my nie mówimy coś od siebie, ale mówimy o tym, czegośmy sami doświadczyli. To jest wielka różnica mówić od siebie coś, a co innego jest mówić z doświadczenia. I dlatego stajemy w służbie prawdy o tym, że On żyje i że jest w stanie zmienić każdego człowieka. My nie możemy to robić w bezradności jakiejś, albo że coś zapomnieliśmy. Nie, my to nie głosimy tego w jakiejś bezradności, że będziemy się wstydzić, tylko mamy powiedzieć, że On żyje i macie w stanie zmienić i koniec. I oddajemy się w służbie takiej prawdy, że nie to my zrobimy, to nie, to nie nasza sprawa, to jest sprawa Jego, ale mamy to tylko wypowiedzieć z przekonaniem, że to jest prawda. I ludzie to wyczują, że my mówimy prawdę, a nie jakieś teorie. A więc prawdy, widzisz, o wcieleniu nie można głosić tylko informując ludzi. Mamy ciągle mówić to z perspektywy zmartwychwstania. Wtedy Jezus przekona tego młodego człowieka, twoje dziecko, że on naprawdę zmartwychwstał, wobec tego też i narodził się. I tej prawdy nie można mu przekazywać przez zrozumienie, tylko przez kerygmat, przez to, żeby tą prawdę spotkał osobiście, żeby tego Jezusa żywego i prawdziwego, który ma taką historię, żeby go mógł potem pokochać. A będzie potem kochając, głosił ją z przekonaniem. Amen. Amen.